Wybrać neighbora, a kliknąłem przypadkiem Watchera. Watcherem. Tylko ciekawe, czy będę neighborem. Dobra, nie jestem.
Watch out, it's trap. It's dangerous here.
Ja gram scoutem.
Hello. Good day to you. Hey! Hey.
No dobra. Paweł, ty jesteś czysty? Ale teraz serio.
Good day to you.
To chodź ze mną do mojej, do mojej jedynki. Ech, tylko nie zgin mi tam.
Watch out, it's trap.
Jo, czysto, a za tobą, a za tobą Chira, który cię killuje. O kurde, no to po mnie. Ty oczywiście postanowiłeś patrzeć i mówisz, że ja kurde jestem trybem obserwatora. Więc chłopie, nie denerwuj mnie czasami z takimi komentarzami. Nazywasz mnie czas... Nie, w ogóle. Boże, zawsze kurde... Nie, ja więcej razy w ogóle nie gram scoutem, nie? Zawsze kiedy gram scoutem, gra jakiś sposób, a ja nigdy nie potrafię trafić. Nie, nie, scout to jest po prostu moje przekleństwo. Chłopcie, chłopcie robi.
No.
Ej, chłopcie robi. Jest za tobą.
Hey. Hey!
Chłop jest za tobą.
Run!
Chłop wie, chłop wie, gdzie ty biegniesz.
Neighbor!
Girafa złapał.
You're the neighbor.
A ciebie nie ma na posterunku. Co?
Zostałeś ty i Team One, więc moglibyście się zabrać do kupy. E, chłopcie B, chłopcie goni. Chłopcie ktoś goni. On, Team One jest w... O, ma strzelbę i jest w kinie. Team One właśnie uciekł z kina i biegnie wraz z tobą. To, to ja już będę się patrzył na Neighbora. On was, on jest za wami. O, ale zrobił. Dobra, tutaj można poczuć lekki ból. Dla mnie nie było łatwe, bo
Okay.
to było dla mnie bardzo trudne, bo grałem scoutem. Ostatni raz tam grałem. Przypomnij mi następnym razem, żebym nie brał więcej razy scouta. Nawet jak będę chciał, to, to pamiętaj, powiedz mi nie.